Dobra. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Wyzwanie Winokompas od zera do sommeliera. A dzisiaj postaramy się zrozumieć, co to jest ta miękkość w winie. Otóż miękkość w Winokompasie jest to wrażenie, które składa się z dwóch tendencji. Jedna z nich to takie dojrzałe owoce, czyli skojarzenie totalnie z latem. Natomiast druga tendencja są to takie konfitury, marmolady. I te dwa skojarzenia myślę, że fajnie się kojarzą z taką bogatą owocowością. I warto zauważyć, że jeżeli chodzi o wina czerwone, zazwyczaj mówimy tu o dojrzałych owocach i konfiturach z czerwonych owoców czy z ciemnych owoców. A jeżeli chodzi o białe wina, raczej odnajdziemy tutaj konfitury z moreli, czy owoce takie jak dojrzała gruszka czy dojrzałe jabłko, no niż koniecznie truskawkę. Także mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi w miękkości. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, napiszcie mi niżej w komentarzach. Oznaczcie mnie, że bierzecie udział w wyzwaniu oraz podajcie, jaki macie wynik testu, który zrobimy na sam koniec tego wyzwania.